W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o kilku nieznanych faktach dotyczących witaminy D. Szanowni Państwo, witamina D notuje swoje szczyty popularności. Zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, chorób nowotworowych czy przedwczesnej śmierci. Warto notorycznie mówić o witaminie D, ponieważ szacuje się, że około 40% naszego społeczeństwa ma niedobór tej witaminy. Dlatego ja dzisiaj na zasadzie ciekawostki, by zachęcić Państwa do zainteresowania się tą witaminą, opowiem Państwu o rzeczach w stosunku do witaminy D, o których najprawdopodobniej nie słyszeliście wcześniej. Szanowni Państwo, jeśli mówimy o witaminie D, to najczęściej myślimy o mocnych kościach. Coraz częściej dowiadujemy się także, że witamina D wpływa na naszą odporność. I to bardzo dobrze. Ale czy wiecie Państwo, że prawidłowy poziom witaminy D może zmniejszać ryzyko utraty wzroku na starość? Drodzy widzowie, zwyrodnienie plamki żółtej to bardzo poważna choroba, która najczęściej pojawia się po 50 roku życia. Objawem tej choroby jest powolne rozmywanie się obrazu, a w skrajnych wypadkach może dojść nawet do utraty wzroku. Jednak, jak się okazuje, utrzymanie prawidłowego poziomu witaminy D przez całe nasze życie pomaga zapobiegać utracie wzroku na starość i co ciekawe, nawet u osób, które są genetycznie predysponowane do tego, że mają większe szanse na rozwój tej choroby. Po drugie, witamina D może pomagać nam w bólu, a w szczególności tym bólu mięśni i stawów. Ból mięśni i stawów jest często charakterystyczny w chorobie, która nazywa się fibromialgia. Każdy, kto choruje na tę chorobę, wie, jak trudno się ją leczy, ale okazuje się, iż przeprowadzono badanie naukowe, w którym dowiedziono, że po 5 miesiącach suplementowania witaminy D znacznie zmniejszył się ból u chorych na fibromialgię. Następnie kobiety powinny wiedzieć, że prawidłowe stężenie tej witaminy we krwi zmniejsza ryzyko mięśniaków macicy. Szanowne panie, mięśniaki macicy to niezłośliwe guzy, które, jak nie trudno się domyślić, rosną w ścianach macicy. Skala zmniejszenia ryzyka tej choroby poprzez utrzymanie prawidłowego stężenia witaminy D w naszej krwi wynosi ponad 30%. Zatem to kolejny powód do tego, by dbać o witaminę D w naszym organizmie. Następny ważny punkt, bez względu na naszą płeć, to ten oczywiście, że witamina D może pomóc nam w utrzymaniu prawidłowej wagi. Myślę, że wszystkie te osoby, które odchudzały się przynajmniej raz, wiedzą, jak trudno jest walczyć z efektem jojo, czyli powrotem wagi po uzyskaniu korzystnych dla nas kilogramów. I to właśnie witamina D pozwoli nam utrzymać prawidłową wagę, a tym samym wszystkie nasze wysiłki związane z odchudzaniem przełożą się na stałe utrzymanie prawidłowej masy ciała.
Na ten punkt znowu ucieszą się wszystkie osoby, które zmagają się z przewlekłym bólem głowy. Jeśli cierpisz na regularne bóle głowy o nieznanej etiologii, to ponownie bardzo korzystna może okazać się tutaj witamina D. Witamina D może pomóc nam w różnorakich migrenach czy napięciowych bólach głowy. No to teraz ponownie wracamy do zdrowia kobiet. Po okresie menopauzy dochodzi do wielu zmian w zakresie hormonalnym w naszym organizmie, w organizmie kobiet. Oczywiście menopauza charakteryzuje się swoimi objawami, a jednym z tych objawów, który być może nie jest tak najbardziej charakterystyczny, bo najzwyczajniej w świecie nie uzewnętrznia się, tak na przykład jak uderzenia gorąca, jest zaburzenie gospodarki hormonalnej, ale także i poziomu cholesterolu. Okazuje się, iż u kobiet w trakcie menopauzy utrzymywanie prawidłowego stężenia witaminy we krwi pomaga regulować poziom cholesterolu, co jest nie bez znaczenia dla ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Tutaj bardzo ważne jest, by prócz witaminy D suplementować także wapń. Te dwa czynniki u kobiet po menopauzie regulują nam bardzo dobrze poziom cholesterolu. Mam nadzieję, że ten krótki film się Państwu podobał. Już dziś zapraszam na kolejne odcinki o witaminie D. A jeśli ktoś z Państwa ma do mnie jakiekolwiek pytania, to jak zwykle zapraszam do korespondencji poprzez Messengera na Facebooku. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę i do następnego odcinka.